Cześć, witam Was po takiej dłuższej przerwie, jaką mieliśmy w nagrywaniu, z nowym cyklem Party Maker Roczek. Roczek, dlatego, ponieważ czeka nas wielka impreza, bo Zuzu ma już rok, w sensie skończy dokładnie za jakieś 2 tygodnie i za 2 tygodnie czeka nas imprezka. Ja nie wiem, kiedy ona mi tak urosła. Ale urosła. Urosła i będziemy świętować, jest co świętować. Postanowiłam imprezę zorganizować sama. Miałam do wyboru albo zrobić ją w knajpie, co jest o tyle komfortem, że po wszystkim płacę, zabieram torebkę i zostawiam ten cały bałagan i wychodzę do domu, gdzie jest posprzątane i mogę sobie odpocząć. Ale z różnych względów, między innymi kosztowych, chociaż tak naprawdę nie aż tak bardzo kosztowych, jak się okazało. Z niektórych względów robię imprezę sama i robimy ją w 2 dni. Pierwszy dzień będzie taki bardziej dla dalszej rodziny, czyli dla prababć, dla takich bliskich, ale dalszych troszeczkę cioć. Natomiast sobota, czyli, bo to będzie piątek, czyli sobota, będzie już taką częścią oficjalną. Będą dziadkowie z obu stron, rodzeństwo z obu stron, chrześni oraz przyjaciele. Więc tak naprawdę będziemy mieli imprezę 2 razy, czyli wszystko razy 2. Motyw przewodni naszej imprezy, no to tak, motywów przewodnich na roczek jest dużo i zastanawiałam się bardzo długo. Chciałam zrobić unicorn, ale nie przeszło u mojego męża. Powiem szczerze, że no chciałam ten roczek zrobić w jednorożce, ale nie. Nie. Może i lepiej, bo jak oglądałam sobie później dekoracje, których jest pełno, więc tak naprawdę bardzo łatwo polecieć. Ja nic nie mam do jednorożców, do koników z rogiem. Nie mam do nich nic, tylko bardzo łatwo jest polecieć i zrobić to wszystko w ten sposób, żeby było do pożygania brokatem. I naprawdę nawet się cieszę, że jestem zamknięta w tych moich kilku kolorach i w innym motywie przewodnim i się tego mocno trzymam. Powiem Wam później, jak zrobić to w ten sposób, żeby nie polecieć i nie przegiąć albo w ogóle nie pomylić w kolorystyce i żeby to wszystko ładnie wyglądało, a nie było jarmarku. Jednorożców jest pełno i można mieć wszystko od słomek z jednorożcami, talerzyków, nie wiem, nawet widziałam kwiatki z jakimiś nadrukami jednorożców, no do wyżygania, naprawdę.
Ale jeśli ktoś to zrobił z gustem, to ja chętnie zobaczę, no bo ja nie ukrywam, że w przyszłości będę chciała jakiś tam element sobie może na 2 latka wetknąć. Bo tak naprawdę jeszcze myślę, że tak do trzeciego, czwartego roku życia, do trzeciego raczej, będę miała pole manewru, żeby decydować sama, a później Zuzia przyjdzie i powie, że ona uwielbia świnkę Peppę albo Hello Kitty. Więc nie będę miała nic do powiedzenia i polecimy w róż. No dobra. Zacznę od... Aha, jeszcze ten motyw przewodni. O rety, ja jak zwykle mówię o 10 rzeczach naraz i o połowie zapominam. Motyw przewodni to motyw indiański, czyli takie boho, strzałki, piórka, łapacze snów i w ogóle wszystkie klimaty, które uwielbiam. Tak naprawdę ten motyw indiański ściągnie za mną od chyba liceum, nawet nie przed liceum, jeszcze w gimnazjum bardzo lubiałam ten motyw indiaństwa, interesowałam się tym. Teraz jest mi o tyle łatwiej, że jest to bardzo trendy i boho i wszystkie, jak widzicie, zresztą znacie, tak, z naszego pokoiku, znacie wszystkie te elementy, które tutaj przetaczam, to też właśnie jest wszystko w takim klimacie, więc stwierdziłam, że będzie to ładnie współgrało i będzie to pretekst do tego, żeby w końcu zrobić tipi. O ile się wyrobię. Bo straszne zamieszanie u mnie w życiu, ale o tym zrobię inny filmik, bo bardzo dużo zmian. Zresztą w pokoiku bardzo dużo się dzieje. Jeśli śledzicie Instagrama, wejdźcie sobie na W pokoiku na stoliku. Tam mamy nową, trochę powiększoną ekipę. Doszła do nas Magda z Kornelką i tam sobie razem tworzymy taką strefę handmade. Więc zaglądajcie w pokoiku na stoliku TV, w pokoiku na stoliku, Instagram się nazywa, albo mój osobisty, gdzie dzieje się mniej, ale postaram się to nadrobić, Matka z internetu. Zapraszam Was i piszcie do mnie od razu, że jesteście z kanału, to... No dobra, styl boho. Wiele rzeczy będzie zrobione ręcznie przeze mnie, bo ja uwielbiam takie rzeczy robić i nawet jak jest gotowiec, to muszę się tego nauczyć, żeby korzystać z gotowców, ale no, wszystkie szablony zawsze ręcznie rysuję, nigdy nie drukuję na drukarce gotowych wzorków, bo to takie jest dla mnie niefajne. No dobra, zaproszenia. Miałam zaproszenie i je zgubiłam, bo mam, muszę po nie wstać. Nagrywa się? Zacznę od początku, czyli od zaproszenia. A, jeszcze kolorystyka. Kolorystykę. Muszę Wam podać kolorystykę, jaką będziemy mieli. Ten cały motyw przewodni boho będzie miał kolorystykę koloru roku Pantone 2015. Teraz nie jestem pewna, czy to jest 2015 czy 16. Miałam to sprawdzić przed tym filmikiem. 17 na pewno nie, bo 17 to był ten milenium? Ten róż taki.
Tak mi się wydaje. Albo to było 16. Chyba 15. On się nazywa, teraz żebym brzydko nie powiedziała, Marsala? Albo wymawia się to inaczej. Ale jest to taki śliwkowo, fioletowo, różowy, taki kolor wina z takimi smugami brązowymi. Mega, mega mi się on podobał i nigdy nie wiedziałam, co z nim zrobić, no bo jeśli chodzi o ubrania, no to tak kiepsko. Do mnie przynajmniej, ale w jakimś tam motywie zawsze chciałam go przemycić i teraz mam ku temu okazję. Kolejnym kolorem będzie szampan, czyli taki złoto-różowy, też teraz bardzo modny, więc tutaj akurat nie było trudno. Czyli tak, jest ta marsala, jest ten szampan, jest złoto, takie złoto, żółte złoto. Będzie również róż, ale postarałam się, żeby nie był to taki róż typowo baby, cukierkowy, którego strasznie nie lubię. Nigdzie go nie lubię. Nigdzie go nie lubię, a jest mega ciężko dostać coś dla dziewczynki nie w tym kolorze, więc on się gdzieś tam i tak pojawia w moim życiu, w naszym pokoiku, ale tutaj go nie będzie, a jak będzie, to na pewno w takiej zgaszonej formie, takiej przybrudzonej, bardziej pudrowej. Tak. Czyli będą róże. No i jeszcze dodałam troszeczkę bieli, no bo ona będzie ładnym tłem, oraz zieleni, bo będę chciała mieć dekorację z żywych kwiatów i myślę nad eukaliptusem. No dobra, to tyle z kolorów. Teraz zacznę od zaproszeń, jakiś pyłek. Zacznę od zaproszeń. Zaproszenia zrobił mi pan, którego znalazłam na OLX-ie i robi je mega tanio. I to jest duży plus. Robi je mega tanio i nazywa się strona na Facebooku Manufaktura Paweł Krasowski. Podlinkuję Wam to, bo naprawdę warto. Koszt takiego zaproszenia to 5 zł. Jeśli się interesowaliście kiedykolwiek takim tematem, no to wiecie, że normalna cena takiego zaproszenia to jest około 2 dychy, a facet robi naprawdę mega robotę. I on się jeszcze pojawi, znaczy ten manufaktura Paweł Krasowski pojawi się jeszcze, bo zrobił nam jeszcze jedną rzecz do pokoiku i zrobił nam specjalnie na moje zamówienie i to jest właśnie cudowne w takich mniejszych, mniej rozreklamowanych, bez tych takich super zdjęć, czy tam ładnej szaty graficznej. To jest super, ja uwielbiam takie rzeczy, ale czasami warto jest znaleźć taką osobę, która może jest mniej znana, ale robi tak piękne rzeczy i jesteście w stanie się z nimi tak dogadać. Projekt zmieniałam kilka razy, tu mi się nie podobała czcionka, którą mi zaoferowali, tu coś tam, coś tam. Zresztą też było dużo zamieszania, dużo, no oni ogarnęli bez problemu, ale było trochę zamieszania z tym, że Połowa zaproszeń była z taką datą dla takich osób, a inne osoby musiały mieć inną datę i on się nie pomylił w ogóle. Było szybko, tanio i mega, mega jakość. Nie ma żadnych przepaleń. Wszystko jest bardzo ładne, zresztą super pachnie, uwielbiam zapach drewna, drewna i skóry. Takie fetysze moje. Tu akurat mam takie niedokończone, znaczy tak, zaproszenie, które zamówiłam u nich, jest takie. Natomiast no, nie byłabym sobą, gdybym go jakoś na własny sposób nie ozdobiła. Tu akurat mam takie nieozdobione, no bo ci znajomi nie chcieli, żeby im wysyłać zaproszenia. No i właśnie tutaj Wam powiem, nie spinajcie się aż tak bardzo tymi zaproszeniami. Jeśli się Wam wydaje, że coś z zaproszeniami Wam nie wyszło i ktoś to zauważy, bo ktoś się obrazi, bo coś tam jest inaczej, no to macie rację. Wydaje się Wam. No bo są ludzie, którzy nie zwracają uwagi w ogóle na zaproszenia. Są ludzie, którzy zwracają uwagę i to jest fajne, jeśli się napracowaliście, no to oni na pewno to docenią. Ja na przykład jestem z takich osób, które lubią ładnie zapakowane rzeczy, ładnie wykonane. Właśnie Magda z pokoiku, ona robi zawsze, bo ona robi też kartki takie okolicznościowe i zawsze robi ładne zaproszenia i ja to bardzo doceniam. I mi się to strasznie podoba i ja jestem właśnie z tych osób, ale ich jest zdecydowana mniejszość. Inni traktują zaproszenia jak zwykłą informację i to jest najważniejsze, żeby były czytelne. Dlatego ja napisałam krótki tekst. Indiańskie imię Zuzi, czyli mała dzielna Zuzu, zaprasza tutaj akurat ciocię Paulinę wujka Szymona na swoje pierwsze przyjęcie urodzinowe, które odbędzie się dnia tego i tego o godzinie tej. Koniec. Wystarczy. Informacje wszystkie są zawarte. Jeśli chodzi o doozdobienie ich, no to takie, które wysłałam, to akurat, bo te będę wręczała osobiście. To wyglądają w ten sposób. Czyli dodałam dratwę. Dratwa to nic innego jak sznurek szewski. W takim sklepie w Katowicach on się nazywa Obuwnik. On też jest taki totalnie babciny sklep, taki ze starą wystawą. Tam na wystawie są jakieś kapcie. Taka totalnie nie teraz, nie na czasie, o. Taki jeszcze zatrzymała się naprawdę na ho, ho, ho 100 lat temu. Ale jest super. Znajdziecie tam wszystkie kleje, które chcecie, znajdziecie tam jakieś fajne lacie, kapcie, czy właśnie dratwę, czy inne sznurki jutowe, niejutowe, więc jeśli lubicie takie rzeczy, to na pewno możecie się tam wybrać, jeśli jesteście z Katowic bądź okolic. Dodałam piórko. Piórka kupiłam w chińskim sklepie za 99 groszy, a będą one się pojawiały jeszcze w kilku rzeczach. I jak ja to zrobiłam, jeśli miałam dłuższe piórko, to po prostu je skróciłam i miałam wtedy ładne, kształtne, no bo te pióra jednak w tej cenie no nie są zbyt jakościowo dobre.
I dodałam koraliki, również w takim zgaszonym, ta marsala tu jest chyba, takie złoto ciemne oraz opalizujący i róż. Wygląda moim zdaniem bardzo fajnie. Ten motyw, tak jak powiedziałam, pojawi się jeszcze w dwóch rzeczach na naszym przyjęciu, więc wszystko będzie spójne. I to też jest fajne, żeby trzymać się, jak już mamy motyw przewodni, żeby się go trzymać. Jak trzymać się motywu przewodniego, to nakręcę Wam osobny, krótki filmik. Już będzie krótszy, bo bez wstępu. Dobra, i zaproszenia były albo wysyłane, albo wręczane. Wręczane były w takich kopertach, w takich brązowych, szarych, zaklejone taśmą, która kosztowała 80 groszy z AliExpress, a też ma fajny motyw takich strzałek. Sprawdziła się. Naklejka łapacz snów też jest z AliExpress, 3 zł chyba kosztowała. Jeśli chodzi o takie rzeczy do, teraz nie wiem jak to się nazywa, scrapbooking? Chyba tak, bo ja to Magdy bym musiała zapytać. No to na AliExpress jest tego masa i są tanie rzeczy i fajne. Ja mam dużo nalepek, ja bardzo lubię właśnie jak pakujemy zresztą coś, jak wysyłamy z pokoiku, bo ktoś chce coś kupić, no to zawsze jest ładnie zapakowane, także jak kupujecie coś od nas, jak chcecie, żebyśmy Wam coś zrobili, to zawsze jest fajnie zapakowane i to jest super, może od razu lecieć na prezent. No dobra, wygląda to w ten sposób. Jest jeszcze z tyłu jedna karteczka. I ja na niej napisałam ręcznie już zamiast kartki bądź książeczki, no właśnie tu mam błąd, czyli pewnie nie jedna osoba dostanie z takim błędem, no ale trudno, bo już parę takich wyrzuciłam pisząc, ale pisząc to już 13 razy, no to miałam prawo się pomylić. Zamiast kartki bądź kwiatuszków ucieszę się z książeczki z dedykacją. No i podałam przykładowy tytuł, każdy dostał inny tytuł, gdyby nie wiedział jaką książeczkę albo gdyby nie chciało mu się szukać. Ale jeśli dostanie jakąkolwiek inną, to my też się ucieszymy, bo ja chcę, żeby Zuzia miała książeczek dużo. O tym, czy wypada, czy warto pisać bezpośrednio, czy to w ogóle ładnie, czy nieładnie, bezpośrednio co kto chce dostać za prezent, to też będzie film, kolejny film z naszego cyklu. To tyle, jeśli chodzi o zaproszenia. Mam nadzieję, że filmik się spodobał i że przebrniecie przez wszystkie odcinki i zobaczycie wielki finał, jak ta impreza wyszła. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko się udało, bo ja kręcąc to jestem w trakcie robienia tych wszystkich rzeczy, a mam strasznie mało czasu. O tym też nakręcę kolejny film zaraz i opowiem Wam, jakie zmiany będą w pokoiku i jakie zmiany są w pokoiku, co nas czeka, z czego rezygnuję, a z czego zrezygnować nie chcę. Dobra. No to kończę, ściskam Was serdecznie, idę montować i wrzucam na YouTube'a. Pozdrawiam, pa pa!